Dzień dobry, czwartek, godzina 18. Właśnie sobie trochę kodzę tą aplikację. Nie miałem ochoty od rana tego robić, ale trochę mnie sumienie gryzło, więc usiadłem teraz i jednego pomidora już zebrałem, czyli 25 minut. Ogólnie sprint z tego tygodnia jest już praktycznie ukończony. Sprint to jest taka terminologia w zwinnym podejściu Scrum. Nie będę tutaj tego tłumaczył. Ktoś jest zainteresowany, to może sobie to wpisać w internet. No ale tak czy siak po prostu dzielimy większe zadania na mniejsze i pracujemy w cyklach. Ja ustawiłem sobie na początku dwutygodniowy sprint tak zwany. Zmieniłem go w tym tygodniu na tydzień, bo to, co sobie zaplanowałem na 2 tygodnie, już praktycznie skończyłem, mamy czwartek. Mogę tak pokazać. To są jakieś tam taski, mamy epika. No i teraz właśnie zajmuję się tą zakładką czy ekranem, który będzie pokazywał aktualne wydarzenia. To, co tam mniej więcej pokazywałem, jak to działa, jak to ma działać. No to tu mamy historyjki i po prostu sobie robię. Mamy potem widok sprintu i pracuję tak, jakbym pracował w zespole, chociaż jestem sam. To jest konto administratora, a to jestem ja po prostu. No i sobie robię zadania i dzisiaj dodałem nowe dwa zadania takie organizacyjne. Są to zadania właśnie jak retrospektywa i planning. I dzisiaj jeszcze sobie zrobię planning, ewentualnie jutro. Co na sprint piąty, na przyszły tydzień, co chcę sobie zaplanować. No bo tak jak widzimy, wszystkie tutaj te taski są na done. Potem mamy raporty i możemy sobie przeglądać właśnie. No, Jira to jest takie narzędzie bardzo popularne w programowaniu do zarządzania zespołami. No, taki wielki kombajn, naprawdę tego nie potrzeba, jeżeli się jest jedną osobą. No ale skoro jest takie narzędzie, a ja je dobrze znam, bo pracowałem wiele lat w nim, no to czemu nie skorzystać? I to jest też czasem, jak mi się bardzo mocno nie chce kodzić ani nic ten robić, no to wchodzę w taką Jirę, robię jakieś tam taski, historyjki i mi się po prostu zachcewa. Fajnie jest obserwować progres i to, że te taski się zamykają i coraz więcej jest robione.
Taki krótki vlog na dzisiaj. Robiłem ze sportu squasha i brzuszki, w sensie brzuch trenowałem, więc te rzeczy zrobione. Dieta też jest w porządku. Jadłem śniadanie i obiad, jeszcze jakaś kolacja wejdzie. Nie wiem, myślę, że z 600 kalorii jeszcze, kilokalorii mi chyba jeszcze zostało. Nie jestem jakoś szczególnie głodny, ale jeszcze sobie coś zjem, bo w tym tygodniu mało jadłem. Wczoraj troszeczkę przekroczyłem kalorykę, ale nieznacznie. No a jak pamiętacie, przedwczoraj i na początku tygodnia w ogóle było bardzo mało jedzenia. Z snem ciągle są problemy, ale dzisiaj już troszeczkę pospałem. No i jestem zmęczony. Już na squashu czułem, że jestem zmęczony, po squashu tym bardziej. Teraz też jestem taki zmęczony, że najchętniej poszedłbym spać, ale nie zrobię tego, bo wiem, że jak teraz pójdę spać, to wstanę gdzieś o 3:00 i znowu będą problemy z kolejnymi dniami. Się przemęczę. Dzisiaj wieczorem niby są gry z ludźmi z forum. Nie wiem, czy na to pójdę. Jakoś nie mam ochoty, też dawno nie grałem w to, więc pewnie umiejętności moje są drewniane, bo to jest strzelanka, Counter Strike, no i tam po prostu jak się nie gra długo, to ręka drewnieje. No więc nie wiem, czy mam ochotę lamić, że tak brzydko powiem. Brzydko, nie brzydko, no tak się kiedyś mówiło po boomersko lamić. No i tak mój dzień mija. Mam z tyłu głowy, żeby te vlogi miały jakiś taki przesłanie czy coś, żeby każdy vlog poruszał jakiś jeden temat, o którym sobie będę rozmawiał. I mam już rozpisane dni i w teorii powinno to już lepiej wyglądać, a w praktyce jest tak, że jeszcze nie doszedłem do tego, żeby dobrze to mieć zorganizowane, ale to jest najmniejszy priorytet, więc wybaczcie, jeżeli ktoś to jeszcze ogląda, albo w ogóle ktoś to ogląda, to znaczy opublikowałem to, to no sorry, na razie to nie jest moim priorytetem. Fajnie jest to, że już minęło ponad 70 dni nagrywania codziennie, chyba z jednym może dniem przerwy, bo coś tam wypadło, albo coś nie ogarnąłem, albo się skasowało. I tak ja to sobie uznaję, bo codziennie było o tym mowa, myślenie i tak dalej. No zostało 290 ponad, czy jakoś tak. Moja matematyka jest bardzo dobra. No więc jeszcze będzie czas, żeby to poprawić. No, to tyle. Trzymajcie się, do jutra, cześć.